Cześć kochani, witajcie ponownie w mieście Atramentowych Słów. Nie wiem, dlaczego dzisiaj moja lampa nie chce ze mną współpracować. W każdym razie, jak widzicie, jest po prostu dziwne oświetlenie. Ale cóż, nie będę nad tym się dłużej rozwodzić. Chciałabym dzisiaj nagrać dla Was czytelnicze podsumowanie lutego, a że jest o czym gadać, bo książek jest aż 14, to lepiej już po prostu wezmę się do roboty. Najpierw opowiem Wam, odsunę się może troszeczkę, opowiem Wam o dwóch audiobookach, które udało mi się przeczytać, a w zasadzie dwóch i pół. Pierwszym audiobookiem lutego była książka Małgorzaty Lisińskiej Światła w jeziorze. I już od razu Wam powiem, że nie polecam Wam tej książki. Jest to polska obyczajówka, jak wiecie, ja mam delikatną fazę na polskich autorów. To było moje pierwsze spotkanie z tą autorką, ale nie za bardzo udane. Generalnie mamy tutaj romans w pracy, trójkąt miłosny i budowanie zaufania między dwójką bohaterów, z czego bohaterka Karolina jest generalnie taką, jak dla mnie, troszeczkę ciepłą kluchą. I jest tutaj taka scena, gdzie ona jest chora, ma problemy z żołądkiem, czy no coś w tym stylu. W każdym razie wymiotuje i wymiotuje przez 5 dobrych stron. Znaczy nie wiem, ile to stron było, w każdym razie jak jechałam do szkoły, to ona praktycznie non-stop żygała, nie podobała mi się ta książka, a szkoda, bo okładka jest przepiękna. Drugą książką, którą przesłuchałam w lutym, może już wiecie, był Harry Potter i Zakon Feniksa. Powróciłam do tej książki po 10 latach, ale jakoś tak nie miałam weny, żeby usiąść i ją przeczytać. Ale bardzo lubię Piotra Fronczewskiego, lubię, jak on interpretuje te książki o Harrym Potterze. Jedyny mankament jest taki, że nie podoba mi się, jak interpretuje Hermionę, ale to zupełnie inna bajka. I o ile do tej pory myślałam, że książka jest lepsza niż film, na którym byłam w kinie i jak z tego kina wyszłam, to po prostu byłam wkurzona, że z tak dobrej książki zrobili tak tragiczny film. Tak teraz zmieniłam zdanie. Uważam, że ekranizacja Zakonu Feniksa jest po prostu genialna. I trzecim audiobookiem, którego dosłuchałam do połowy, jest Gra o Tron George'a R. R. Martina. Tutaj chyba też nie muszę się za bardzo rozwodzić. Jeżeli jesteście w temacie, oglądaliście serial bądź czytaliście książki, to wiecie dokładnie, że wszystko rozgrywa się w Westeros, mamy mnóstwo postaci i audiobook jest tak fantastycznie zrobiony, bo jest podział na role, są odgłosy w tle, geniusz. I mamy dzisiaj 10 marca i wczoraj właśnie skończyłam słuchać Gry o Tron, także zajęło mi to 2 tygodnie. Wiem, troszeczkę dużo, ale zważywszy na to, ile ja w zasadzie mam czasu na takie rzeczy, to i tak jest dobrze. A teraz już przejdziemy do książek papierowych. Te książki, których recenzje pojawiły się na kanale, bądź reading vlogi z nimi związane, po prostu nie będę się powtarzać, a o reszcie powiem tak pokrótce. Więc pierwszą książką marca było Usłane różami Katarzyny Mak i recenzję tej książki możecie znaleźć na kanale. Bardzo fajna obyczajówka, bardzo mi się podobał początek i sprawił, że chciałam tę książkę czytać dalej, a moim zdaniem to jest bardzo ważne, żeby początek książki po prostu czytelnika do siebie przyciągnął. Kolejną książką marca była Sadie Courtney Summers, którą sobie kupiłam w Empiku za zdany egzamin z historii na 5. I ta książka mną wstrząsnęła. Nie tyle problem w niej poruszany, bo porwania dzieci, zaginięcia dzieci to non-stop gdzieś się przewija zarówno w mediach, jak i w filmach, w książkach. Znamy różnego rodzaju zaginięcia, chociażby mała Madeleine. Madeleine ona miała, tak? Z Wielkiej Brytanii, która zaginęła w Portugalii kilka lat temu, do tej pory się nie odnalazła. W każdym razie bardzo podobało mi się zakończenie tej książki, dlatego że jest otwarte i czytelnik mógł sobie sam dopowiedzieć, o co tam tak naprawdę chodziło, w jaki sposób on by tę książkę zakończył. Ja generalnie nie lubię otwartych zakończeń, lubię mieć kawa na ławę wyłożone, co tam się stało, ale tak jak mówię, tutaj akurat to zagrało. Kolejną książką lutego był Bezwład Jessica Berry i na temat tej książki również jest recenzja na kanale. Jest to thriller, debiut literacki. Jak na debiut to nawet było nieźle, bo po takim czasie od momentu, gdy skończyłam tę książkę, nadal pamiętam, o co tam chodziło, co się działo, jak miała na imię główna bohaterka, więc myślę, że to są bardzo duże plusy. Fajna intryga, dobry plot twist. Jeżeli oglądaliście film Red Eye, to ta książka jest bardzo do tego filmu podobna. Może nie bardzo, ale generalnie ten sam problem, powiedziałabym, porusza. Kolejną książką marca było Witchborn i z tą książką robiłam już reading vloga, więc tam możecie zobaczyć, jak wyglądał mój proces czytania i co myślałam o tej książce w trakcie czytania. Po dłuższych namysłach dałabym tej książce tak 3,5 na 5. Generalnie historia mi się podobała, ja lubię czasy Tudorów, lubię Marię Stuart. Za dużo w tej książce co prawda się nie działo, ale podobało mi się jak autor wykreował właśnie postać Marii Stuart i Elżbiety I. I to było moim zdaniem najlepsze w tej książce. Ja rozumiem, że niektórym może się nie podobać, dlatego że na przykład nie znają historii Marii Stuart czy też Elżbiety Tudor, nie obracają się w tych klimatach, więc rozumiem, że kogoś ta historia mogła nudzić. No nie ma tutaj zbyt wiele akcji. To książka, powiedziałabym, napisana bardzo lekko i bardzo prosto, więc generalnie nie mamy tutaj tak naprawdę wielkich jakichś zaskoczeń, fajerwerków, wybuchów i tak dalej, ale mimo wszystko mnie ta książka bardzo się podobała, właśnie ze względu na te moje sentymenty. Kolejną książką lutego i na jej temat również była recenzja na kanale, są Normalni ludzie Sally Rooney, czyli premiera z 26 lutego bodajże. Książka dziwna, po której przeczytaniu człowiek zastanawia się w zasadzie, co o niej myśleć. I tak jak Wam wspomniałam, tutaj nie ma tych myślników rozpoczynających dialogi, więc generalnie idzie na początku zgłupieć i się pogubić, ale już minęło sporo czasu, odkąd zamknęłam tę książkę, a tak naprawdę gdzieś z tyłu głowy nadal mam to, co się tutaj działo i w jaki sposób autorka w ogóle poprowadziła tę historię, więc bardzo mi się podobała i jedna z najlepszych książek lutego zdecydowanie. Kolejna książka, już prawie jesteśmy w połowie, to Pęknięte Królestwo Renaty Czarneckiej. Recenzja również jest na kanale. Jest to książka historyczna o losach królowej Bony, a w zasadzie o zmierzchu jej życia. W książce Ja Królowa, również tej samej autorki, widzieliśmy początki, jak Bona sprowadziła się do Polski. Tutaj już jest, że tak powiem, w wieku dojrzałym. Próbuje też ustawiać swojego syna, ale on się nie daje. I generalnie Renata Czarnecka ma talent do pisania książek historycznych, na pewno po inne jej tytuły kiedyś w przyszłości sięgnę. Chociażby po to właśnie, żeby zapoznać się z historią, bo ja historii uczyć się nie lubię, lubię o niej czytać i właśnie w takiej formie najlepiej mi to wychodzi. Kolejna książka lutego, na której spłakałam się jak dziecko, to Życie po tobie Klaudii Bianek, czyli również premiera bodajże z 12 lutego, którą od razu praktycznie jak do mnie przyszła, to przeczytałam, bo wiedziałam, że skoro jest Klaudia Bianek, to będzie naprawdę dobrze i nie myliłam się. Ta historia wgniotła mnie w fotel, sprawiła, że się wzruszyłam, że przemyślałam pewne rzeczy w swoim życiu i uświadomiłam sobie, że tak naprawdę czegoś mi tutaj brakuje, a raczej kogoś i tym kimś jest mój mąż, bo jak wiecie, pracuje za granicą, ale już niedługo, ponieważ za 1,5 miesiąca wraca już na stałe do Polski Także ja nie mogę się doczekać. Ta książka sprawiła, że rzeczywiście doceniłam to, że jesteśmy małżeństwem, że możemy na siebie liczyć, że w ogóle się poznaliśmy i że życie nas zawiodło właśnie tutaj, gdzie teraz jesteśmy. W życiu po tobie wiele rzeczy uruchomiło moje łzy i za to doceniam tę książkę, bo ja naprawdę bardzo rzadko płaczę. Jeżeli coś już mnie wzruszy, może tak, rzadko płaczę ze wzruszenia, bo jak mnie coś wkurzy, to potrafię popłakać się po prostu z bezsilności, ale jeżeli chodzi właśnie o wzruszenia, to ta książka była genialna. Zresztą również odsyłam Was do reading vloga. Kolejna historia to Augusta Doher i Rozdroża. Książka, której się bałam, dlatego że jest to fanfic na motywach dziwnych losów Jane Eyre Charlotte Bronte, czyli mojego ulubionego klasyka. I ja się zastanawiałam w ogóle, o co tu może chodzić, w jakim kierunku autorka pójdzie. I bałam się, że będzie tutaj mnóstwo seksu lub no tak wygląda okładka, tak sugeruje opis z tyłu i ta książka też miała taką akcję promocyjną, która troszeczkę mnie zmyliła, ale tutaj Wam powiem, że nie ma się czego bać, bo historia jest naprawdę dobra. Kolejna książka lutego to książka, o której piałam głośno i jest to Spadek Barbary Tryśnianki Andrzeja F. Paczkowskiego. Książka, która wywarła na mnie ogromne wrażenie przez to, jakie przesłanie tutaj przez nią płynie. I jeszcze raz bardzo serdecznie Wam ją polecam. Mam nadzieję, że ją przeczytacie. Dorwijcie ją gdzieś w bibliotece, czy w antykwariacie, czy wymieńcie się z kimś za tę książkę, czy kupcie ją po prostu. Przedstawia naprawdę bardzo piękne życiowe wartości, o których my już czasami zapominamy. I też mówiłam o tej książce więcej w reading vlogu, więc odsyłam. Generalnie o tych książkach mówiłam Wam albo w recenzjach, albo w reading vlogach, bo bardzo podoba mi się ta koncepcja właśnie nagrywania tygodniowych reading vlogów, z tego co czytam, co do mnie przychodzi. W ten sposób jest mi łatwiej, bo tak jak tutaj, żeby przyjechać, to muszę jednak logistycznie wszystko rozpracować i no jest mi łatwiej usiąść w domu z telefonem i nagrać dla Was krótki fragment, nie muszę się malować. A jestem po prostu w stanie powiedzieć Wam na bieżąco, co o danych książkach myślę. Kolejna historia to Upiór opery Gastona Leroy. Jest to pierwsza książka, którą zaplanowałam sobie na rok 2020 w filmiku właśnie 12 książek na rok 2020. I muszę przyznać, że czytało mi się tę książkę ciężko. Historię lubię, podoba mi się musical, ale narracja tej książki jest dla mnie ciężka, ciężka do ogarnięcia i musiałam sobie dawkować tę książkę, żeby przez nią przejść.
Jednakże miło było w końcu poznać prawdziwą historię upiora opery i ta książka na pewno ze mną zostaje. Ostatnie trzy książki marca, jedna zaplanowana, dwie niespodzianki. Trzecia od końca jest Stacja Miłość Zoe Folbigg. Powinnam Wam nagrać recenzję tej książki, nie wiem, czy dzisiaj uda mi się to zrobić i czy generalnie jeszcze pamiętam swoje zdanie na jej temat. W każdym razie nie podobała mi się tak, jak myślałam, że mi się spodoba. Historia nie wywarła we mnie jakichś większych emocji, generalnie nie przejmowałam się tym, co się dzieje z postaciami, więc to nie jest raczej syndrom dobrej książki. Jeżeli uda mi się nagrać jej recenzję, to na pewno wstawię na kanał. Przedostatnią książką lutego była książka, którą miałam zamiar, żeby przeczytać w marcu, ale zobaczyłam zwiastun drugiego sezonu serialu i musiałam to zrobić. O, jak pięknie kolorystycznie się dopasowałyśmy. Stulecie Winnych, ci, którzy walczyli, czyli tom drugi Stulecia Winnych. Serial bardzo mi się podoba. Pierwszy sezon jest generalnie bardzo wierny książce. Pierwsza książka również bardzo mi się podobała. Styl pisania, narracja, uczucia, no wszystko w tej książce jest generalnie dobre i wszystko gra tak jak trzeba. Tutaj również było super, było dobrze, ale mimo wszystko tom pierwszy uważam za troszeczkę lepszy. Czekam z niecierpliwością na serial. Mam nadzieję, że uda mi się też w tym miesiącu przeczytać część trzecią i że serial nie zrobi mi żadnych spoilerów i będzie bazował tylko i wyłącznie na części drugiej, mam nadzieję. I ostatnią książką marca była książka, którą już czytałam dawno temu i jest to Ostatnia spowiedź, tom pierwszy Niny Reichter. Uwielbiam, uwielbiam tą historię i postanowiłam sobie, że w tym roku będę starała się odświeżać jakieś historie z przeszłości, które bardzo mi się podobały i tak jak wysłuchałam Zakonu Feniksa, czy też Gry o Tron, tak postanowiłam właśnie wrócić do ostatniej spowiedzi, do historii Braida i Ali. Historii, która gra we mnie po prostu, dosłownie, bo i inspiracja Tokio Hotel, i to, że większość akcji dzieje się w Niemczech, i to, że jest tu muzyka, że jest przystojny wokalista, że jest super zespół. Wszystko mi w tej historii gra, oprócz głównej bohaterki, bo w którymś momencie ją po prostu człowiek nienawidzi i zastanawia się, dziewczyno, co ty masz pod czerepem, jak ty się w ogóle zachowujesz, ale mimo wszystko lubię tę historię i mam nadzieję, że w marcu uda mi się doczytać drugi i trzeci tom. Także widzicie, udało mi się w dość, myślę, krótkim czasie opowiedzieć Wam o książkach marca. Dajcie znać koniecznie, co Wy przeczytaliście. Przede mną jeszcze nagranie dwóch lub trzech filmików, nie wiem, jak sobie to podzielę, może po prostu dzisiaj nagram część, jutro część. I będę planowała zrobić book unhaul, bo trochę mi się ich zebrało, także czekajcie cierpliwie. Taki filmik też na pewno się pojawi. Także dziękuję Wam za oglądanie, trzymajcie się ciepło, pa pa!